Norwegowie po prostu na zachętę dawali wtedy 75% stawki norweskiego pracownika. Jest to powiedzmy największa stawka w Europie, to jest około chyba 40 euro na godzinę. Jeżeli tam powiedzmy jeszcze uwzględni się, powiedzmy, odliczy się powiedzmy ubezpieczenia, to na pewno na rękę powiedzmy w naszym przypadku byłoby to 30, czyli tam powiedzmy pomniejszone o podatek związany z ZUS-em. Nie było chętnych na to po prostu. No, sądziliśmy, że tam co to jest 30. No Norweg na pewno powiedzmy, jak będzie miał potrzebę, to podwyższy w tym przypadku. Norweg nie miał potrzeby w tym przypadku. Czas ucieka, a powiedzmy jak to w biznesie najważniejsze są pewne zjawiska, które pojawiają się i znikają z prędkością ekspresu. I to jest ten ekspres bez jak gdyby tego czasu przyjazdu, czy bez tych rozkładu jazdy. W niego raz się wchodzi, zabiera się powiedzmy z tym ekspresem i mamy po prostu sukcesy. Albo nie zabiera się, to znaczy ktoś inny po prostu wchodzi w tą sprawę. Norwegowie aktualnie są obsługiwani przez Koreańczyków. Stawki na offshore są co najmniej dwukrotnie wyższe od powiedzmy statków z taboru morskiego ogólnie wykonywanego i mówi się nam, że ten przemysł tam upadnie, bo nie ma zamówień i tak dalej. Państwo na pewno wiecie, że ten przemysł był zawsze i jest powiedzmy koniunkturalny. Ten cykle po prostu są siedmioletnie, ośmioletnie, jest hossa, jest potem bessa. I generalnie nie słychać, żeby po prostu stocznie europejskie upadały. Oczywiście narzekają, że jest bardzo źle, bo dawniej miał na 3,5 roku powiedzmy zamówienia, a teraz ma na rok czy na pół roku. I to jest powiedzmy, jest to zagrożenie oczywiście, no ale on w jakiś sposób pracuje. Myśmy chcieli wykorzystać tą sytuację, a rozwiązanie problemu prawnego było przeprowadzenie układu. Układu przez Portę Holding, która po pierwsze nie dostała żadnego kredytu czy pomocy od państwa ani od EWG. W związku z tym nie było podstaw, aby je obniżać powiedzmy zdolności produkcyjne. A na to po prostu bardzo zwracali uwagę inwestorzy norwescy. Obecnie Norwegów nie ma, chociaż powiedzmy jeszcze w styczniu, 15 stycznia Określili, powiedzmy, termin, tak zwany deadline, na podanie, powiedzmy, warunków na kontrakt na 5 promów. Nie można podać, powiedzmy, warunków na 5 promów, nie mając pochylni, nie mając ludzi, nie mając, powiedzmy, fabryki. W związku z tym następna okazja odpłynęła, mówiąc, że, powiedzmy, ten przemysł w ogóle się przewraca. W tym przypadku wszyscy uciekają i tak dalej. Są terminy, oczywiście były krótkie terminy w tym roku i w następnym, powiedzmy, dostawy, ale to dla stoczni, która, powiedzmy, nic nie ma, czy nic nie robi, no to nie są terminy, powiedzmy, zbyt takie straszne. Także można powiedzieć, że prawdopodobnie kontrakty będą, tylko trzeba po prostu do tego podejść, być po prostu na to przygotowany. W 2006 podjęliśmy próbę również z postępowaniem układowym. Sprawa też zakończyła się niczym. No i mamy sytuację roku 2009, kiedy, powiedzmy, wystawiamy ostatni z naszych, powiedzmy, wniosków i odpowiedź jest taka sama. Jest to zabawa po prostu z czasem, a może się znudzą. Jest to badanie determinacji pracowników, czy po prostu trzasną ręką, powiedzmy, w stół i panowie sędziowie będą się do tego zabierali, powiedzmy, w rączym tempie. Jeżeli chodzi o upadłość holdingu, to upadłość załatwiono, powiedzmy, od wniosku w ciągu 2 tygodni, w ciągu 30-40 minut. Dokumentacji było, powiedzmy, tam, jak koledzy określają, na 3 kamazy. W związku z tym również, powiedzmy, sędziowie pobili rekord czytania tych dokumentów. W związku z tym, jeżeli można było w 2002 roku w taki sposób obrabiać dokumentację, bo niby miejsca pracy były potrzebne, to tym bardziej teraz są potrzebne miejsca pracy. Także to dzisiejszy wynik, żeby nas przesadzić na jakiś okres czasu, jeszcze, powiedzmy, zabawę, powiedzmy, następny wniosek o układ, jest to po prostu wybieranie nam czasu, bo być może w tym czasie rozbiją całkowicie potencjał techniczny stoczni, także po prostu nie będzie nic się opłacało robić. Chociaż prawdę mówiąc, ta infrastruktura jest praktycznie jedynie do tego przydatna. I tej infrastruktury nikt nie utrzyma zewnętrznie po prostu. W warunkach Porty Holding płaciło się około 30 milionów na utrzymanie infrastruktury, jedynie tak zwane smarowanie. To było 30 milionów, na to trzeba było po prostu w to włożyć. W okresie, powiedzmy, tego Dolce Vita w przemyśle okrętowym nie miano, powiedzmy, grosza na smarowanie tak zwane, na doskonalenie po prostu, czy utrzymanie mocy produkcyjnych tych urządzeń i w dokumentach, które pokazano po prostu Potencjalnym inwestorem napisano, że po prostu suwnica 300 ton, chociaż wiadomo, że nominalnie jest 400, ale jeżeli się po prostu nie ma przeglądów, to to wszystko po prostu idzie w dół. Tak samo powiedzmy z pochylnią podano 50 tysięcy czy mniej, chociaż wiedziano dokładnie, że tam i 100 tysięcy można po prostu zrobić. Tak się po prostu oceniano po prostu przy tym potencjale, który miano sprzedać. Przy czym, jak mówi się, szukaliśmy inwestorów. Inwestorzy, jak wspomniałem, bez sprawdzenia dokumentów, czy jest, co jest, po prostu nie złotówki czy dolara po prostu do tego nie wrzucą. Jeżeli w dokumentach widać, że po prostu właścicielem nie jest ten, który mówi, że jestem właścicielem, że zrobiono powiedzmy wadę prawną, o tych wadach prawnych to powiedzmy ministrowie i premier każdego rządu wiedział i tak zachowywano się, że nie chcieliby nawet wiedzieć o tym, że coś takiego było. Generalnie powiedzmy nacjonalizacja jest możliwa, ustawa mówi, powiedzmy konstytucja mówi. Żeby była nacjonalizacja prawidłowa, to po prostu Sejm musi podjąć powiedzmy uchwałę o nacjonalizacji tego majątku. Więc niech Sejm podejmie powiedzmy tę uchwałę. Nie ma chętnych powiedzmy do nacjonalizacji przemysłu. Chce się go powiedzmy przejąć w sposób pokrętny w tym przypadku, bo upadłość była dziwna. Właściwie powiedzmy to nie była, powiedzmy, to był powiedzmy praktycznie kradzież, o czym po prostu de facto usłyszałem opinię w Vigo na konferencji w grudniu 2009, kiedy Niemcy dali odpowiedź polskiej stronie, która żądała dodatkowych pieniędzy dla stoczniowców. Oni powiedzieli, jaka upadłość przemysłu okrętowego? Upadłość przemysłu okrętowego w Polsce nie była efektem ekonomicznym, była efektem politycznym. Tak, no, można powiedzieć, że dzisiaj troszeczkę po prostu można być po prostu wkurzony w wyniku powiedzmy tego wyroku, którego de facto nie widziałem. Przed chwilą tutaj dostałem powiedzmy, czytam powiedzmy uzasadnienie, które jest, można powiedzieć, pokrętne. Główna zasada jest, na co zwraca sędzina uwagę, ona chce najpierw majątek sprzedać, a potem układ robić. Jaki jest sens w tej, powiedzmy, myśli? Jeżeli sprzeda się majątek, to po co, powiedzmy, robić układ z wierzycielami, którzy będą niby zaspokojeni w tym przypadku? A w ogóle sprzedanie majątku kładzie możliwość po prostu zaistnienia Stoczni Szczecińskiej, zaistnienia przemysłu okrętowego, ponieważ po prostu takie koncepcje jak Rozdrobnienie majątku i przyjęcie, że ten rozdrobiony majątek będzie budował statki, powiedzmy, jest to pewna utopia. Być może statki rzeczne w Holandii jest możliwość po prostu, są takie spółki prawie jak jakieś, powiedzmy, spółdzielnie, które realizują pewne zadania, potem wspólnie się dzielą. Natomiast w przemyśle dużych statków trzeba podjąć decyzję, że wchodzimy w ten statek, kupujemy. Czasami zdarza się sytuacja, że wiemy, że na tym statku nie wyjdziemy, ale musimy podjąć, bo inaczej wyjdziemy z rynku, a to jest gorsze niż niezrobienie statku. Także po prostu te koncepcje, które tutaj się chce wpłacać, jest kompletną utopią w tym przypadku.